To, co wydarzyło się zaledwie kilka dni temu na spokojnej przedmiejskiej ulicy w okolicach Piotrkowa Trybunalskiego, wstrząsnęło całą Polską. Jedenasty rok życia Nikodema miał być jak każdy inny. Droga ze szkoły, plecak kołyszący się na ramieniu, myśli biegnące ku zbliżającym się feriom. Nikt nie przypuszczał, że właśnie wtedy nastąpi chwila, która na zawsze złamie spokój tej rodziny i wywoła lawinę pytań, na które wciąż brakuje jednoznacznych odpowiedzi. W centrum wydarzeń tragiczny wypadek, którego okoliczności są tak niejasne, że nawet doświadczeni funkcjonariusze mówią dziś o jednym z najtrudniejszych postępowań ostatnich miesięcy. Świadkowie podają sprzeczne relacje, monitoring urywa się w najgorszym momencie, a pierwsze doniesienia mediów tylko podsyciły emocje i niepokój. Dziś policja po raz pierwszy ujawnia szczegółowe ustalenia śledztwa. Co dokładnie wydarzyło się na przejściu dla pieszych? Jakie ślady zabezpieczono na miejscu? I czy w tej historii pojawił się wątek, o którym do tej pory nikt nie mówił głośno? W tym materiale przeprowadzimy Was przez najnowsze fakty, pierwsze wnioski śledczych oraz rekonstrukcję wydarzeń, które doprowadziły do dramatu jedenastoletniego Nikodema. To opowieść ważna, poruszająca, ale przede wszystkim konieczna, by zrozumieć, dokąd prowadzi to dochodzenie i jak blisko jesteśmy odpowiedzi. Zapraszamy do wysłuchania całej historii. Wraz z pojawieniem się pierwszych informacji o śmierci Nikodema Mareckiego atmosfera w branży filmowej nagle zgęstniała. W redakcjach w całym kraju telefony zaczęły dzwonić bez przerwy, a dziennikarze sprawdzali, czy to możliwe, że jeden z najbardziej obiecujących młodych aktorów naprawdę odszedł. Jeszcze dzień wcześniej widzowie oglądali go na ekranie, uśmiechniętego, pełnego energii, naturalnego w sposób, który rzadko spotyka się u tak młodych wykonawców. Teraz jednak jego nazwisko pojawiało się wyłącznie w dramatycznych nagłówkach. Przed domem rodziny Mareckich w podwarszawskiej Radości zaczęły zbierać się pierwsze osoby. Jedni z niedowierzaniem, inni w milczeniu, jakby próbowali zrozumieć tragedię, która wydarzyła się nagle, w miejscu, gdzie do tej pory życie płynęło spokojnie. Sąsiedzi wspominali ostatni poranek, kiedy widzieli Nikodema wybiegającego z plecakiem, spieszącego się na plan zdjęciowy. Zawsze machał ręką, zawsze miał czas, nawet jeśli był spóźniony, opowiadała starsza kobieta z końca ulicy, wpatrzona w znicze ustawione pod furtką. W ciągu kilku godzin od wypadku studio filmowe, z którym Nikodem współpracował, wydało oświadczenie. Krótki, ale pełen emocji komunikat podkreślał, że chłopiec był nie tylko wyjątkowym aktorem, lecz także dzieckiem o nadzwyczajnej wrażliwości i naturalnej dobroci. Reżyser ostatniego serialu, w którym grał, przyznał, że to właśnie Nikodem potrafił rozładować napiętą atmosferę jednym zdaniem czy niekontrolowanym wybuchem śmiechu.
Dorośli zapominali, że mają do czynienia z kimś tak młodym. Jego profesjonalizm zawstydzał nawet nas, mówił ze ściśniętym gardłem. Tymczasem śledczy pojawili się na miejscu wypadku jeszcze tego samego wieczoru. Kilkudziesięciometrowy odcinek drogi został wyłączony z ruchu, oświetlony ostrym światłem mobilnych lamp. Każdy fragment asfaltu przeszukiwano centymetr po centymetrze. Odłamki szkła segregowano, a funkcjonariusze skrupulatnie fotografowali ślady hamowania. Z oddali można było dostrzec charakterystyczne niebieskie błyski odbijające się od mokrej nawierzchni, jakby cały krajobraz oddychał tragedią. Ludzie, którzy przypadkiem znaleźli się w pobliżu w chwili zdarzenia, zaczęli składać zeznania. Jedna z kobiet twierdziła, że widziała oślepiające światła samochodu, który poruszał się zbyt szybko jak na wąską, lokalną ulicę. Inny świadek wspominał dźwięk gwałtownego hamowania, który przeszył ciszę wieczoru jak pęknięcie szkła. Wszyscy jednak zgodnie przyznawali, że wszystko trwało zbyt krótko, aby ktokolwiek zareagował. W sieci natychmiast pojawiły się tysiące komentarzy. Fani Nikodema, wstrząśnięci i zrozpaczeni, dzielili się wspomnieniami jego ról, od dziecięcych epizodów po coraz bardziej wymagające zadania aktorskie, które wykonywał z lekkością dorosłego profesjonalisty. Pojawiły się także nagrania zza kulis, na których chłopiec beztrosko żartował z ekipą filmową, próbując powtarzać kwestie starszych aktorów tonem parodii. Każdy z tych materiałów, zwykle traktowany jako zabawna ciekawostka, teraz nabierał ciężaru nie do uniesienia. Rodzina w tym czasie trwała w ciszy, odcięta od świata, pozostawiona z bólem, którego nie da się ubrać w słowa. Dom wypełniła atmosfera, w której każda rozmowa brzmiała zbyt głośno, a każde spojrzenie przypominało, że nic nie przywróci utraconego życia. Najbliżsi Nikodema wiedzieli, że czeka ich długa, bolesna droga, nie tylko przez formalności, które narzuca śledztwo, lecz przede wszystkim przez próbę odnalezienia się w rzeczywistości, której nikt z nich nie wybrał. Mimo że policja prowadziła działania wyjątkowo szybko, wiele kluczowych pytań pozostawało bez odpowiedzi. Dlaczego samochód znalazł się na tym odcinku? Czy kierowca był pod wpływem emocji, pośpiechu, a może czegoś więcej? I czy wśród zabezpieczonych dowodów kryje się element, który pozwoli odtworzyć ostatnie sekundy życia młodego aktora? Historia Nikodema rozlewała się więc dalej, niczym rzeka, która wciąż zmienia bieg, pozostawiając po sobie ślady, emocje i poczucie, że to dopiero początek drogi do prawdy. Gdy emocje po pierwszych doniesieniach o tragedii zaczęły zaledwie opadać, nowe szczegóły dotyczące życia Nikodema Mareckiego zaczęły pojawiać się w mediach, rysując obraz chłopca, którego codzienność od dawna łączyła dwa światy – Zwykłej, szkolnej rutyny i błysków reflektorów planów filmowych. W ciągu ostatnich miesięcy intensywnie pracował nad kolejnymi epizodami, a jego kariera, choć dopiero rozkwitała, rozwijała się z niezwykłą dynamiką. Reżyserzy, którzy mieli okazję z nim współpracować, wielokrotnie podkreślali, że Nikodem nie tylko wykonywał polecenia z pełnym profesjonalizmem, lecz także wnosił na plan naturalny spokój i dojrzałość, których mogliby mu pozazdrościć znacznie starsi aktorzy. Dni poprzedzające wypadek wyglądały jak wiele innych tygodni w życiu młodego artysty. W domu Mareckich panowała rutyna, w której harmonijnie przeplatały się szkoła, zajęcia dodatkowe, czas wolny i wyjazdy na zdjęcia. Nikodem uwielbiał te dni, kiedy wstawał wcześniej niż rówieśnicy. Nie dlatego, że musiał, lecz dlatego, że chciał. Plan filmowy był dla niego miejscem, gdzie czuł się wyjątkowo, wolnym, a jednocześnie potrzebnym. Jego nauczyciele ze szkoły wspominali, że mimo rosnącej popularności nigdy nie sprawiał wrażenia dziecka oderwanego od rzeczywistości. Chętnie rozwiązywał zadania domowe między ujęciami, a matematyczne zeszyty często towarzyszyły mu nawet na planie Zołzy, gdzie biegał z nich na przerwę, jakby to była część jego codzienności. Jednak w pewnym momencie w domu zapadło milczenie, którego nikt nie był w stanie przerwać. Maksymilian Marecki przez wiele godzin po tragedii nie był w stanie mówić. Jego przyjaciele relacjonowali, że siedział przy kuchennym stole, wpatrzony w jedno miejsce, nie próbując wytłumaczyć tego, co się stało. Dopiero gdy opadła pierwsza fala szoku, zdecydował się opublikować kilka zdań w mediach społecznościowych, słowa krótkie, pełne niewyobrażalnej rozpaczy, poruszające tysiące osób w całej Polsce. Byłeś moją dumą. Do zobaczenia, synu, napisał. Te zdania krążyły po sieci przez całe popołudnie, udostępniane przez ludzi zupełnie niezwiązanych z filmem. Wszyscy czuli, że uczestniczą w bólu, który nie powinien spotkać żadnego rodzica. Atmosfera wokół tragedii zaczęła się zagęszczać, gdy szczegóły wypadku zaczęły wydobywać się na światło dzienne. Policja działała wyjątkowo szybko. Teren w Szczepanowicach został zabezpieczony, a do akcji wkroczyli specjaliści od rekonstrukcji zdarzeń drogowych. Miejscowi mieszkańcy byli zszokowani widokiem żółtych taśm zaparkowanych radiowozów i migających świateł, które odbijały się od mokrego asfaltu. Jeszcze kilka godzin wcześniej droga była miejscem zwykłego ruchu pieszych wracających z pracy czy dzieci wracających ze szkoły. Teraz jednak stawała się przestrzenią, gdzie każdy szczegół mógł wyjaśnić, co dokładnie doprowadziło do śmierci jedenastoletniego aktora. Kobieta, która jako pierwsza znalazła się w pobliżu zdarzenia, opowiadała śledczym, że wszystko wydarzyło się w ułamku sekundy. Autobus zatrzymał się na chwilę, a potem drzwi zamknęły się z metalicznym kliknięciem. Nikodem wybiegł zza pojazdu, prawdopodobnie chcąc zdążyć przed nadchodzącym ruchem. Nikt nie był w stanie zatrzymać go w porę. Załoga helikoptera ratunkowego przyleciała szybko, ale nawet to nie uratowało chłopca. Z relacji ratowników wynikało, że walczyli o jego życie do samego końca.
Cisza, która zapadła po ogłoszeniu zgonu, była ciężarem nie do uniesienia. W tym czasie branża filmowa przeżywała własny dramat. W redakcji serialu Zołza zapadła głęboka cisza, gdy Małgorzata Kożuchowska usłyszała wiadomość. Wspominała później, że trudno jej było oddychać, gdy potwierdzono, że to rzeczywiście Nikodem. Na planie zawsze pojawiał się z uśmiechem, gotowy do pracy, ale również pełen dziecięcej ciekawości. A jednak ta ciekawość, która tak mocno charakteryzowała go w życiu codziennym, mogła przyczynić się do tragedii. Kożuchowska zdradziła, że chłopiec często pytał o każdy szczegół dotyczący scen, próbując nauczyć się czegoś nowego, jakby każdy dzień mógł przynieść mu lekcję na przyszłość. Jego śmierć była dla niej ciosem, którego długo nie mogła zrozumieć. W sieci zaczęły pojawiać się nagrania zza kulis, fotografie i krótkie filmiki z planów, gdzie Nikodem wchodził w interakcję z innymi aktorami. Jedno z nagrań stało się szczególnie popularne. Chłopiec siedzi na krześle, nogi zwisają w powietrzu, a on żartuje z reżysera, który udaje, że zapomniał jego kwestii. Wszyscy wybuchają śmiechem. Na moment świat wygląda na beztroski. Ludzie komentowali te nagrania, pisząc, że trudno pogodzić ten pełen życia obraz z widokiem zniczy palących się przy drodze w Szczepanowicach. W międzyczasie policja musiała odpowiedzieć na rosnące pytania opinii publicznej. Aspirant Kinga Kida, rzecznik prasowy jednostki, podkreślała, że kluczowe informacje będą dostępne dopiero po uzyskaniu wyników sekcji zwłok i opinii biegłych od rekonstrukcji. Zwracała uwagę, że istnieje wiele możliwych scenariuszy, a zbieranie materiału dowodowego wymaga czasu. Jedno było pewne, nikt nie chciał pochopnie wskazywać winnych, zwłaszcza w sytuacji tak delikatnej jak śmierć dziecka. Na miejscu tragedii pojawiali się coraz to nowi świadkowie. Każdy miał własną wersję wydarzeń, co dodatkowo komplikowało dochodzenie. Jeden z mężczyzn utrzymywał, że widział kierowcę samochodu trzymającego telefon w dłoni, lecz policja nie potwierdziła tej informacji i zaznaczyła, że takie zeznania często wynikają z emocji, a nie z faktycznej obserwacji. Inna osoba twierdziła, że autobus zatrzymał się zbyt blisko przejścia, zasłaniając widoczność zarówno chłopcu, jak i nadjeżdżającemu pojazdowi. Funkcjonariusze musieli rozpatrywać każdy z tych tropów. Jednocześnie krajowa prasa nagłaśniała sprawę, a nagłówki stawały się coraz bardziej dramatyczne. Ludzie wysyłali listy, wiadomości, nagrywali filmiki, w których apelowali o ostrożność na drogach i przypominali, że za każdym wypadkiem kryje się konkretna twarz, często twarz dziecka. Dla wielu śmierć Nikodema była momentem, który uświadomił im kruchość codzienności, którą zwykli brać za pewnik. Rodzina Mareckich, mimo ogromnej fali wsparcia, nie była w stanie uczestniczyć w medialnym szumie. Ich świat skurczył się do przestrzeni kilku pomieszczeń w domu, gdzie każdy przedmiot przypominał o chłopcu.
Kubek z superbohaterem, który zawsze brał do szkoły, scenariusze z zaznaczonymi na żółto kwestiami, nawet kurtka wisząca jeszcze przy drzwiach. Matka Nikodema unikała kontaktu z mediami, nie chcąc, by cierpienie stało się publiczną narracją. Rozmawiała jedynie z prokuratorem, który, jak zapewniał, robił wszystko, by wyjaśnić sprawę szybko i dokładnie. Dochodziły także sygnały o innych dzieciach, które widziały wypadek. Policja i psychologowie współpracujący z lokalnymi służbami zapewniali wsparcie tym najmłodszym świadkom, by nie pogłębiać ich traumy. Jedno z tych dzieci miało zaledwie dziewięć lat i opowiadało, że Nikodem, zanim wbiegł na jezdnię, odwrócił się jeszcze w kierunku autobusu, jakby na chwilę zawahał się, czy to odpowiedni moment. Ten drobny szczegół mógł okazać się kluczowy w rekonstrukcji wydarzeń, ale był również łamiący serce. W tle tych wszystkich działań polska branża filmowa pogrążała się w żałobie. Wielu reżyserów pisało, że Nikodem był dzieckiem, z którym praca była czystą przyjemnością. Jego talent miał dopiero rozkwitać, a rola w White Courage była zaledwie początkiem drogi, która mogła doprowadzić go bardzo daleko. Współpracownicy wspominali także, że chłopiec marzył o tym, by w przyszłości zagrać w filmie historycznym, takim prawdziwym, z mieczami i zbrojami, jak kiedyś powiedział z uśmiechem do operatora. Tymczasem w Szczepanowicach życie zaczęło wracać do pozornej normalności. Jednak dla tych, którzy widzieli miejsce tragedii, odtąd każda przejażdżka w pobliżu wiązała się z przywołaniem dramatycznego obrazu. Mieszkańcy zaczęli składać wnioski do lokalnych władz o poprawę bezpieczeństwa, sugerowali montaż nowych progów zwalniających czy dodatkowego oświetlenia. Śledztwo wciąż trwało, a prokuratura zapowiadała kolejne działania. Wszyscy czekali na najważniejsze – opinie ekspertów. To one miały przynieść odpowiedzi. Choć żadna odpowiedź nie była w stanie przywrócić życia chłopcu, którego śmiech jeszcze niedawno wypełniał plany filmowe. I tak historia Nikodema Mareckiego nadal rozwijała się jak wstęga. Długa, poruszająca, pełna pytań, na które nikt jeszcze nie znał odpowiedzi. Wszystko wskazywało na to, że prawda, kiedy w końcu ujrzy światło dzienne, przyniesie kolejne emocje, być może trudniejsze niż te, z którymi rodzina i społeczeństwo mierzą się dziś. Choć w ostatnich dniach cała uwaga opinii publicznej skupiła się na tragedii, jaka wydarzyła się w Szczepanowicach, warto pamiętać, że historia Nikodema Mareckiego to nie tylko dramatyczny finał, lecz przede wszystkim niezwykła droga młodego chłopca, który zdążył zostawić po sobie ślad znacznie większy, niż można by oczekiwać po jedenastolatku. Jego biografia, choć krótka, była niezwykle intensywna, pełna pasji, pracy, talentu i momentów, które dziś powracają w opowieściach rodziny, nauczycieli oraz współpracowników z planów filmowych. Nikodem urodził się w Warszawie w pogodny marcowy poranek, który jego mama do dziś wspomina jako najpiękniejszy dzień w życiu.
Już od najmłodszych lat wyróżniał się energią trudną do okiełznania. Zawsze w ruchu, zawsze z pytaniami, które zdawały się wykraczać poza jego wiek. Jego tata, Maksymilian, opowiadał kiedyś w jednym z wywiadów, że Nikodem zaczął mówić wyjątkowo wcześnie, a jeszcze wcześniej zaczął naśladować wszystko i wszystkich, prezenterów telewizyjnych, bohaterów kreskówek, nawet swoich dziadków. Każda rodzinna uroczystość kończyła się małym przedstawieniem, którego główną atrakcją był właśnie on. Pierwszy kontakt z kamerą nastąpił niemal przypadkowo. Nikodem miał zaledwie pięć lat, kiedy w przedszkolu pojawiła się ekipa telewizyjna nagrywająca krótki materiał o zajęciach artystycznych dla dzieci. Chłopiec zafascynowany podszedł tak blisko, że niemal wszedł w kadr, a potem zaczął odpowiadać na pytania dziennikarki z pewnością dorosłego człowieka. Nagranie, choć krótkie, zrobiło furorę wśród rodziców, a jedna z nauczycielek zasugerowała, że może warto zgłosić chłopca do agencji aktorskiej. I tak krok po kroku rozpoczęła się droga, która miała zaprowadzić go na plany filmowe, do których większość dzieci w jego wieku mogła tylko wzdychać. Pierwsze epizody były niewielkie, często w reklamach lub krótkich materiałach, gdzie potrzebowano naturalnego, spontanicznego dziecka. Ale Nikodem nie traktował ich jak zabawy. Od początku interesował się tym, jak działa kamera, dlaczego trzeba powtórzyć tę samą scenę kilka razy i dlaczego światło ustawione jest w taki, a nie inny sposób. Operatorzy śmiali się, że zadaje więcej pytań niż początkujący adepci szkół filmowych. Przełom nastąpił, gdy miał zaledwie osiem lat. Został zaproszony na casting do filmu White Courage, produkcji, która wymagała od młodego aktora nie tylko talentu, ale i emocjonalnej dojrzałości. Reżyser wspominał później, że wystarczyło kilka minut rozmowy i jedno nagranie próbne, by zrozumieć, że chłopiec ma w sobie coś, czego nie da się nauczyć. Tę rzadką zdolność natychmiastowego nawiązywania kontaktu z widzem. W efekcie Nikodem dostał rolę i rozpoczął pracę na planie, która okazała się dla niego kluczowym etapem rozwoju. Po sukcesie White Courage Nikodem trafił na plan serialu Zołza, gdzie grał u boku znanych aktorów, w tym Małgorzaty Kożuchowskiej. To właśnie tam po raz pierwszy zetknął się z wieloosobową ekipą, harmonogramami zdjęć i wymaganiami, jakie wiążą się z większymi produkcjami. Ale zamiast się zniechęcić, Nikodem rozkwitał. Jego ciekawość, pracowitość i odporność na stres zadziwiały wszystkich. W pewnym momencie jeden z reżyserów powiedział półżartem, że Nikodem nie jest aktorem dziecięcym, jest po prostu aktorem, tylko mniejszym. Mimo rozwijającej się kariery, chłopiec nigdy nie porzucił szkoły. Rodzice dbali o to, by edukacja była równoległą ścieżką, a Nikodem sam rozumiał, że nauka otwiera drzwi, których nawet aktorstwo nie zawsze jest w stanie uchylić. Często zabierał podręczniki na plan zdjęciowy i pracował nad zadaniami w przerwach między ujęciami. Nauczyciele podkreślali, że choć zdarzało mu się opuszczać lekcje z powodu nagrań, nigdy nie zalegał z materiałem i zawsze nadrabiał wszystko z pełnym zaangażowaniem.
W domu Mareckich panowała atmosfera wsparcia i równowagi. Rodzice starali się, by Nikodem, mimo rosnącej rozpoznawalności, mógł żyć jak każde inne dziecko. Weekendy spędzał na rowerze, w parku lub grając w gry planszowe z kuzynami. Uwielbiał piłkę nożną, a jego największym marzeniem, przynajmniej przez pewien czas, było zostać bramkarzem w reprezentacji Polski. Z czasem jednak pasja do aktorstwa zaczęła przeważać, aż w końcu stała się jego codziennością. Ważnym elementem jego biografii była także nieustająca chęć nauki. Nikodem chłonął świat, interesował się historią, zwłaszcza czasami wojennymi, co tłumaczyło jego marzenie o roli w filmie historycznym. Lubił też nowe technologie, samodzielnie montował krótkie filmiki nagrywane na telefonie i próbował tworzyć pierwsze scenariusze, które zapisywał w szkolnym zeszycie. Rodzina wierzyła, że gdyby dorósł, mógłby równie dobrze stanąć po drugiej stronie kamery. Reżyseria fascynowała go coraz bardziej. Najbliżsi przyjaciele Nikodema wspominają go jako chłopca pogodnego, ale niezwykle empatycznego. Miał rzadką cechę – intuicyjne wyczucie emocji innych. Potrafił pocieszyć kolegę, pomóc komuś zebrać myśli, a w sytuacjach konfliktowych bywał mediatorem. Ta wrażliwość była wyczuwalna także w jego grze aktorskiej. Oglądając jego sceny, trudno było uwierzyć, że ma zaledwie kilka lat. Choć jego życiorys przerwała tragiczna śmierć, wszystkie elementy jego dotychczasowej drogi tworzą obraz dziecka niezwykłego, pełnego pasji, pracowitego, uważnego na innych i przede wszystkim kochającego to, co robi. Jego biografia nie kończy się wyłącznie na rolach filmowych, ale na całej mozaice drobnych momentów, które